Konto internetowe bez podpisywania umowy. Dostęp do różnych form i produktów w bankowości elektronicznej jest coraz łatwiejszy, a banki wręcz prześcigają się w oferowaniu coraz to ciekawszych, bezproblemowych form zakładania konta, robienia przelewów czy korzystania z różnych produktów finansowych. Jedną z nowości, dzięki którym nie musimy już iść do oddziału banku, jest konto internetowe bez podpisywania umowy. Sposoby zakładania konta bankowego. Jeszcze do niedawna jedynym sposobem założenia konta bankowego było pójście do banku i załatwienie wszystkich formalności osobiście bądź też w nieco uproszczonej formie podpisanie umowy dostarczonej przez kuriera. Okazuje się jednak, że obecnie wiele banków oferuje możliwość otworzenia konta praktycznie od ręki, bez wychodzenia z domu, zbędnych formalności i w stu procentach przez internet. Jak otworzyć konto bez podpisywania umowy? Konto bankowe bez podpisywania umowy nie oznacza oczywiście, że możemy je założyć bez potwierdzania tożsamości. Wręcz przeciwnie, jest to niezbędne, ale znacznie uproszczone. W niektórych bankach możemy przez internet otworzyć konto za pomocą biometrii, tak zwane konto na selfie, wideoweryfikacji lub przelewu weryfikacyjnego z innego banku. Niektóre banki oferują kilka różnych sposobów, inne natomiast tylko jeden, aby otworzyć konto bez podpisywania umowy. Warto więc najpierw dokładnie zapoznać się z informacjami dla nowych klientów, aby móc otworzyć konto bankowe w taki sposób, jaki będzie nam najbardziej odpowiadał. Sposoby potwierdzania tożsamości. Tożsamość podczas otwierania konta przez internet możemy potwierdzić na kilka sposobów. Jednym z nich jest konto na selfie, które wykorzystuje biometrię. W bankach, które oferują takie rozwiązanie, wypełniamy wniosek online, w którym jesteśmy prowadzeni krok po kroku przez wszystkie tabelki i rubryczki. Następnie musimy przesłać zdjęcie dowodu osobistego oraz selfie wykonane w trzech ujęciach, najczęściej twarzy od frontu, pochylonej oraz z zamkniętymi oczami. Specjalna, nowoczesna technologia jest w stanie ocenić, czy osoba znajdująca się na zdjęciu w dowodzie to ta sama osoba, która wykonała selfie. Konto bankowe na przelew. Innym sposobem potwierdzenia tożsamości jest wykonanie przelewu weryfikacyjnego z innego rachunku bankowego, na którym dane będą zgadzały się z tymi, które podasz we wniosku o nowe konto. Taka forma z oczywistych względów jest dostępna wyłącznie dla osób, które posiadają już inne konto w którymś z polskich banków. Warunkiem jest jednak, by stare konto było założone w sposób tradycyjny, a więc w oddziale banku lub podczas wizyty kuriera. Dzięki temu bank, w którym chcemy otworzyć konto, będzie miał pewność, że nasza tożsamość została już zweryfikowana i potwierdzona w poprzednim banku. Konto internetowe bez podpisywania umowy w czasie rozmowy wideo. Trzecią formą potwierdzania tożsamości jest wideorozmowa z konsultantem banku. W jej trakcie musimy pokazać dowód osobisty, a także przybliżyć naszą twarz do kamery. Pracownik banku na tej podstawie oceni, czy osoba z dowodu to faktycznie osoba, z którą właśnie rozmawia.
Jeśli pojawią się w tej kwestii jakieś wątpliwości, trzeba liczyć się z tym, że będzie problem z założeniem konta. Przykładowo w dowodzie możemy mieć inny kolor włosów niż aktualnie lub też mieć na zdjęciu zarost, a rozmawiać z konsultantem bez zarostu. Otwieranie konta w promocji. Promocje dla nowych klientów często przyciągają nowych użytkowników, chętnych do skorzystania chociażby z różnego rodzaju premii czy preferencyjnych produktów bankowych. Warto jednak traktować takie promocje z ostrożnością, dobrze zapoznawać się z warunkami umowy, a także sprawdzić, jak będzie wyglądało prowadzenie konta po okresie obowiązywania promocji. Zdarza się bowiem, że promocje są faktycznie bardzo korzystne, potem jednak okazuje się, że związaliśmy się umową z bankiem, który w porównaniu do innych jest dosyć drogi. Nie zawsze więc promocje są korzystne i przed skorzystaniem z takiej oferty warto bardzo uważnie przeczytać chociażby ramową umowę.